Siemaneczko ludziska, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Silverek, a oto kolejny odcinek Ojca Chrzestnego. Jeżeli was ciekawi, czemu zaczynamy odcinek w takim oto dziwnym miejscu, to dlatego, że po drodze do naszej misji głównej mamy nasze zlecenie, no cóż, pozbycia się pewnej istoty, powiedzmy, że w miarę ludzkiej. A więc dlatego w takim miejscu rozpoczynamy, gdyż ta istota oto jest przed nami. Dzień dobry, wać panie. Też nie, to nie on, dobra, nasz cel jest troszeczkę niżej, okej. Ale wiele się nie pomyliłem, to po prostu jego ochroniarz. Tam jest drugi koleżka z ochrony. Do widzenia. Zapomniałem, że ci goście z tej oto misji mają ten znacznik nad sobą, bo tak stał na środku, to myślałem, że to właśnie on. A to jednak nie on. Postrzelajmy kapkę w tamte samochody, bo tam ktoś stoi, a wybuch samochodu zdecydowanie nam pomoże w pozbyciu się tamtego jegomościa. I gdzie jest teraz ten nasz gostek? Ponieważ naszym pobocznym celem, który jest bardzo ważny w tego rodzaju misjach, jest zwalić go z mostu lub z dachu. A więc... O właśnie. A więc przydałoby się wiedzieć, o którego gościa dokładnie chodzi, nie? Pobijmy go najpierw troszeczkę, żeby nie było tak łatwo. Przyjacielu, musisz przestać się opierać. Przestań się opierać, a teraz chodź ze mną. Chodź, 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 bo nie wiem, czy to się liczy jako most lub dach. Chodź, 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 chodź. Chodź jak dobry piesek na smyczy. Chodź, dobra psina. Teraz tylko, żeby na żaden samochodzik nie przejechał, to poczekamy grzecznie i będziemy sobie szli. Dobrze, dobrze, tak widzę, że ci się bardzo podoba, to w jaki fajny sposób idziemy. Tak po przyjacielsku, takie tuli-tuli troszeczkę jest. Dobrze, teraz troszeczkę możesz się obrócić i zobacz, widzisz? To jest kolega most. Nie, nie. Nie w ten sposób. Troszeczkę może inaczej cię obrócimy, jakoś widzę, że nie za bardzo chce gra współpracować. Zobacz, to jest kolega most, nie? I my z tego kolegi mosta chcemy cię zepchnąć. Ja widzę, że coś ani ty, ani gra tego nie chcecie. To ty to jeszcze jestem w stanie zrozumieć, ale że gra nie chce? Zaraz go zabijemy, jak to dalej pójdzie.
You shouldn't have killed that guy, Bobby. He had friends.
Nobody who runs around with family men is innocent.
Ja to rozumiem, przyjacielu, ale jak chcecie zrzucić z mostu. Czemu nie mogę? Faktycznie go miałem rzucić z tamtego miejsca, bo z tego się kuźwa nie da. No grono, ja się tak bardzo starałem go tu doprowadzić, jak małego pieseczka po prostu na smyczy, a ty mi, Gro, teraz mówisz, że zrobiłem źle, tak? Że miałem go rzucić na tej podstawowej pozycji. Dzięki, Gro, rozumiem, no. Ja myślałem, że specjalnie jak malutkiego pieska trzeba. Za smyczy, chodź, psineczko, chodź, zaraz cię zwrócimy. A tu kuźwa nie. A tu kuźwa jednak nie. No, pieseczku, jak ja się teraz tu wiesz, spadał. Papa. Mam nadzieję, że to wystarczyło. Wystarczyło.
Piszę ze z mostu albo z dachu, zrzucisz go kuźwa z jakiejś... Nie wiem nawet jak to nazwać. I pada. Chociaż w sumie z takiej wysokości to czy on powinien w ogóle zginąć? A czyli pobity jak spadł na głowę to tak, jakby spadł na głowę bez pobicia to tak, ale... Przynajmniej nie spadł na dupę. W sumie wyżej mógłby się kręgosłup mu uszkodzić. Nie wiem, ja tutaj nie widzę <laughs> możliwości śmierci. Chyba że był ledwo żywy, no ale w sumie był, no ale nie, trochę nagięte to jest. I jeszcze gra mnie dodatkowo wychędożyła, to tym bardziej będę się na nią tutaj narzucał. Że to jest nielogiczne i tak dalej. Wredna gra. Ale póki co jednak cięcie ludziska i spotkamy się na miejscu naszej kolejnej misji głównej z naszym Donem, zwanym również jako Sonny, czy Donem.
Give me the keys. Please, don't kill me.
No jest aktualnie wice-Donem, z tego co ja rozumiem. Chyba że ja coś źle rozumiem, może już został Donem. Nie jestem pewien, czy Vito go mianował, czy nie. Nie jestem przekonany. Ale powiem jedno. Spotkamy się przy posiadłości Corleone. To jest pewne. Też to sobie też nie jest pewne, bo może coś ciekawego się po drodze stać. Mniejsza o to, to jest prawie pewne. Nieważne, zrobimy cięcie. Cięcie. No i dobra, ludziska, jesteśmy już przed posiadłością, a więc bierzmy się za misję główną, chociaż przy okazji widzę, że będziemy mogli także i wziąć sobie misję poboczną, albo i nie. Zmiana planów. Sonny ustawił Carla na właściwym miejscu i żelazną pięścią kieruje wszystkimi działaniami. Rodzina Tattaglia jest zrujnowana, lecz nadal walczy. Czyja krwawa dłoń kieruje nimi z ukrycia? Don Vito zdrowieje, lecz jest gotów przekazać swoje berło następcy. Michał Corleone wciąż na Sycylii, lecz chętny do powrotu. Czyli syn marnotrawny chce wrócić, a Don faktycznie jeszcze jest Donem, ale już myśli, że je przekazać. Okej, na moje pytanie, moja sprawa wcześniej się wyjaśniła. Nieważne. Grunt, że wszystko się wyjaśniło.
Come here, I got a good one for you. Jeez, I sure hope you wasn't planning a vacation today.
I'm all ears.
Cuneo Bank up in the Bronx handles all their dirty laundry. So we're gonna walk right in. I'm gonna take whatever the hell we like.
Sonny, it's for you.
Fuck 'em. Minchia dodo. I'll be right back. Hang on.
Włoskie przekleństwa. Jakby nie mogli napisać jakie. W takiej grze cenzura? No cóż. Wolność słowa jak zwykle pieprznięta ostro.
Go on, get out of here.
Co za podejście w ogóle?
Go with them.
No rozumiem, ale co to w ogóle miało być za podejście?
<laughs> There goes Sonny, always in a hurry.
<laughs> Ten głos po prostu. Mniamuśna epickość. Czy ja coś źle zrozumiałem?
Sonny! Sonny, come on!
Move out. Go on.
A, bo ja miałem go już wcześniej za nim jechać, tak? Oj, czemu ja za nim jadę? Nie za bardzo rozumiem, o co tu do diabła chodzi. Czemu ja nagle po tym telefonie za Sonym jadę? O co tu się właśnie stało? O co tu biega? What the kurde shit? O co chodzi? O tyle, o ile ta gra zazwyczaj jest coś zrozumiała, tak teraz nie wiem, co tu się dzieje naprawdę. Czy tylko ja czegoś tu nie rozumiem? Czy jednak wy również nie kumacie, czemu nagle ganiamy Sonego? No one knows. But let's do this. Zaganiajmy za nim, jak tak każe fabuła, to niech tak będzie. Przecież nie rozumiem, dlaczego to robimy. Nie wiem, czy ja coś pominąłem, czy mój mózg na chwilę zaćmił, czy jak? Nie wiem, nie wiem, no. Tamten nam niby tak pokazał, że coś jest nie tak pewnie, ale o co ogólnie chodzi? Co się do diabła stało? Myślałem, że coś, jakąś informację dostał, która mu się bardzo nie spodobała i że musi na nią zareagować. A już nie tak, nie mu się nie spodobała, tylko po prostu musi na nią reakcję jakąś wywołać. Musi coś z nią zrobić. Nie może jej od tak sobie zostawić, czy coś. Ale mimo wszystko jest to kapkę, no, dziwne, że tak z tyłka to się wzięło.
Son of a bitch. Come on. Come on.
Okej. A mówiłem w zeszłym odcinku, że pewnie Sony przeżyje całą fabułę. A tu się jednak okazuje, że gra powiedziała jak zwykle Silverku, pierdziel się! Nie masz racji! No cóż. Jednakowoż Sonego, mimo tego, że był ostrym narwańcem, mimo że kiepsko się nadawał na szefa, to jednak, no, kurczaki pieczone trzeba pomścić.
Pierdzielę to Sony był dla nas zawsze, no może nie zawsze, ale odkąd się polubiliśmy, był dla nas zawsze dobry. Czyli odkąd się polubiliśmy, czy zawsze, nieważne, no. Był dla nas ostatnimi czasy spoko, był dla nas dobry, więc kurczaki pieczone tak łatwo nie będzie, no. Może to nie jest taka chęć zemsty jak, no bo jak się dowiedzieliśmy koniec końców żonie naszego głównego bohatera, ale jednak kurczaki pieczone chcę złapać tych skurczysynów, ale gra mi wyraźnie mówi: pierdziel się, Silverku, porwij nowy samochód, chciałbym, ale po cholerę mi ten nowy samochód. Po cholerę mi, ten mi wystarczy, niby się już dymi, ale zmiana samochodu chwileczkę jeszcze trwa, a ja już straciłem masę czasu. O ile byłby tutaj ten szybszy, to ja bym go wybrał z wielką chęcią, ale nie ma go tutaj, więc niechaj będzie i ten. Kurczaki pieczone, Sonego zabili, skurczysyny. Dorwej wypatroszę, przepuszczać! Ten klawisz się przydaje czasami. O, dobra, jednak będziemy musieli zmienić furę. Niechaj będzie ta.
I need your wheels now.
Przecież ta jest jeszcze kuźwa wolniejsza, ja pierdzielę. Jest jeszcze wolniejsza fura. Niech to dunder świśnie. Ja pierdzielę, dajcie mi moją ukochaną furę, dogonię ich w 3 sekundy. Może nie w 3, ale w 10 raczej tak. Przecież to jakby to była ta moja piękna, ulubiona fura, najlepsza w całej grze, to byłoby idealnie. Przepuszczać nas, frajerzy! Jak mówię, to działa. To jest magiczny klakson strachu. Każdy ustąpi. Nieważne kim jest. No może poza mafiozami i policją. Czyli nie każdy. Cóż. Silverek się cały czas autodisuje. Biedny autodiser. O, kojarzę ten magazyn. Był ludzikowy magazyn, z którym miałem sporo problemów na początku serii. Cel zrealizowany. Łowy mordę! Sporo tych Totalijczyków, chociaż tego się mniej więcej spodziewałem. Pracownika rogatki. Co wy robicie w naszym magazynie, Totalijczycy? Chociaż w sumie zabiliście naszego szefa, więc atak na nasz magazyn to też nie jest nic dziwnego. Mogliście go zająć po prostu. Ale drugopoziomowcy Satali to jednak nie jest szczyt wyzwania. Ich byle jaką bronią mogę ciąć jak chcę. Zresztą widać, Sunday nigdy nie był mocny, jakiś super. A kurczyki pieczone rozwala ich po prostu jeden po drugim. Pytanie, lewo czy prawo będzie otwarte? Zazwyczaj otwarte jest prawo. Ale najpierw zaryzykujemy pójściem w lewo. Może akurat misja to będzie inaczej. No właśnie. Bo to miejsce jestem niemal przekonany, że już znamy. Dobrze mówię? A nie! To jest po prostu identyczne miejsce jak to. Czyli znowu zostałem złapany, kurczaki pieczone. Jak ostatnio mieliśmy identyczny port, teraz mamy identyczny magazyn. Znaczy mieliśmy identyczny magazyn portowy, więc taki sam port to nie pasuje. Ale gra po prostu znowu mnie zrobiła bambuko. Po prostu lubi kopiować lokacje w sposób nagminny. Normalnie nie Dungeon Defenders, tylko ten Dragon Age to przy tym jest po prostu nic. Ze swoim kopiowaniem lokacji, kilkukrotnym ich używaniem z inną nazwą.
W dwójce w ogóle jest to częstsze niż w jedynce, jakby ktoś z was nie wiedział, ale tutaj to już w ogóle jest mistrzostwo. Mistrzostwo mistrzostwa.
Something's dead. It's a history. Don't hurt me.
Zgiń, gościu. A ty mam nadzieję, że pogadasz.
Don't hurt me.
Who you working for?
It was another family. I don't know who. They paid in full, all cash for the hit.
You know something. Otherwise, they'd have left you there.
Okay, I know that they were on their way to a club on the west side.
A skoro wiedział, to nie powinni go załatwić w takim razie? Nie bardzo, może po prostu głupi jestem i tyle. Że jakby nie wiedział, to by go nie musieli zabijać. A może właśnie by musieli? W sumie w obu sytuacjach, patrząc na ich brutalność, powinni go zabić. Ale cóż, to jest gra komputerowa, logiki się tu nie doszukujemy. Doszukujemy się tylko ciał naszych przeciwników, których wkrótce ilość się nagminnie zwiększy. Czy ten samochód tak postawiłem? Serio? Może, możliwe, że tak. Zdawało mi się, że było obrócone w innym kierunku. No ale cóż. Zostało nam 4 minuty 57 sekund. Chociaż ta gra nie pokazuje czasu realistycznego, więc zostało nam jakieś 3 minuty. Coś tak zgaduję. Gdzie musimy konkretnie dojechać? Tutaj. Czyli rozumiem, że mam wjechać na główną znowu. Cześć. Mam wjechać na główną i zapierdzielać znowu po Hell's Kitchen. W ogóle Hell's Kitchen to też nazwa dzielnicy. Ciekawe, czy ta dzielnica istnieje normalnie. Bo tyle, o ile w dzielnicy Śródmieście to jestem w stanie w 100% uwierzyć, to jednak w dzielnicy Hell's Kitchen już tak niekoniecznie. No ale któż to wie. Nie znam się na Nowym Jorku. Niestety nie wiem, czy Little Italy tam istnieje. W ogóle też Edward napisał, że Little Italy to jest coś takiego jak Chinatown, tylko właśnie dla Włochów. Więc no, tym bardziej jestem w stanie uwierzyć w istnienie Little Italy, a na pewno w tamtych czasach. Kiedy to bądź co bądź Włochów tam było zapewne od groma. Chociaż w tej pory pewnie jest, ale no wiadomo. W Ameryce to ogólnie jest dużo różnych narodowości, w tym na przykład Polaków. Ogólnie w każdym kraju w tych czasach jest dużo narodowości. Może nie w każdym, no w sporej części tych cywilizowanych. Tak się już stało. Multikulti te sprawy. A potem ból dupy. Oto jak się dzieje. No ale cóż. To nie jest chyba miejsce na takie dyskusje w tym momencie, ale powiedzieć swoje trzy grosze zawsze można. Raczej nie jestem zbytnim lubiaczem a propos multikulti. O ile kultura europejska to kultura europejska, to nie przypadam za ogólnym multikulti. Wiadomo, że Niemiec, a Polak, a Rusek, no Polak może troszeczkę bardziej, a Niemiec, a Polak to inna sprawa. Ale jednak, no dalej to jest bądź co bądź mniej lub bardziej kultura europejska. A z takim zupełnym mieszaniem to jednak nie za bardzo. Ja rozumiem wiele rzeczy, ale Ale. No ciężko Ameryka, bo Ameryka tak naprawdę to Amerykanie nie są Amerykanami. Jakby nie wziął, ale mniejsza o to w tym momencie. To nie jest, jak mówię, film, żeby na ten temat podyskutować sobie, ale swoje trzy grosze zawsze można powiedzieć, żeby troszeczkę umilić podróż. Właśnie, że tak często mapę sprawdzam, ale tutaj wiem, że jest taki właśnie dziwny zakręt. I jeżeli źle skręcę, to możemy nawet się spóźnić, bo no, może nie się spóźnić, ale no, zostanie nam bardzo mało czasu. Trzeba po prostu wiedzieć, który zakręt jest który. No, widzę, że jest blokada rodziny Cuneo, bo przejeżdżałem przez teren ich magazynu, ale cóż, to nie jest w tym momencie jakoś szczególnie ważne. Jak nam samochodu nie powinni, kurcze pieczone, rozwalić, a więc nie będzie problemu. Oczywiście się pomyliłem. A właśnie jakąkolwiek inną. Ta przynajmniej jest bardziej pancerna, gorzej jak będzie trzeba kogoś ścigać, bo tą furą to sobie możemy pościgać naprawdę nie wiem co.
Be ready for an ass kicking.
Wózek chyba. No bo że nie wyjął broni, bo to byłoby strasznie chamskie. Gdyby wyjął broń od razu. Czy miał na nazwisko jakieś Spendenza, czy jakoś tak? Odruchowo przeczytałem nazwisko troszeczkę inaczej, niż zapewne było napisane, bo przeczytałem, no, może nie będę tego omawiał na głos. Adolfo! O, to jest dopiero gostek. Ale mniejsza teraz o twoje imię, Adolfo. Ja teraz szukam zabójców mojego tutaj Dona. Czyli w tym momencie wicedona. Czy w tym momencie już byłego wicedona. To jest już naprawdę w tym momencie bardzo pokręcone, jak to dokładnie działa. Ale w tym momencie już on jest nikim, bądź co bądź trup już nic nie może zrobić. Imię trupa dalej może mieć znaczenie i tak dalej, ale mimo wszystko sam trup, co on może? Rozpętałeś wojnę mafijną z Tattalią. <laughs> To brzmi śmiesznie. Kto by się przejmował Tattalią w ogóle? Przecież to jest najsłabsza rodzina w całej grze. Hello? Co wy myślicie, że jest was czterech, to możecie cokolwiek zrobić? Że możecie mi zagrozić w jakikolwiek sposób? Do widzenia. Do widzenia, wać pani, panowie. Jednak jestem ciekaw, co oni w ogóle powiedzieli mu, że on tak dał się złapać. Co było w tym telefonie? Nie wiem, że jest zagrożony jego brat, czy coś? Czy jakaś jego żona, kochanka, nie mam pojęcia. O co tu dokładnie mogło chodzić?
Tell him what he wants to know.
Okej.
Who's pulling your strings, old man?
It's not my family you want. We are too weak. We carry the guns to battle, but do not pull the trigger. That is the job of the wolf, Don Barzini.
Mamy ograniczony czas, więc spodziewam się, że nie będzie bardzo dobrze z naszą siedzibą, jak tam wrócimy. Dzieje się ogólnie bardzo źle. I Don Barzini, ja pierdzielę. Czemu Barzini akurat ze wszystkich możliwych Donów? No, dlatego właśnie, że jest najsilniejszy, Silverku.
What are you gonna do? Stop me?
Kuźwa, jakaś lepsza fura naprawdę nie ma. Muszę tym gównem jechać. No dobra. Zajmie to 5 lat świetlnych w tym tempie. O, chyba jednak pojadę tą trasą szybkiego ruchu. A może na obwodnicę wrócimy? Nie, do szybkiego ruchu raczej więcej sensu. Pojedziemy szybciutkim ruchem. I jeszcze przejdziemy się przy okazji przez Midtown, więc może znajdziemy naszą formułę pierwszą, moją ulubioną furę w tej grze. Więc już za misja nam się trafiła, nie? Ta misja już swoje trwa. Naprawdę solidny kawałek questa. A jednakowoż, kurczę, spodziewałem się, że Sonny raczej pożyje dość długo. No a tu jednak takie boom, nie ma. No cóż, tacy ludzie dość szybko giną, też trzeba na to spojrzeć. Ludzie, którzy nie szukają zwady, żyją dłużej. O, a propos mojej ukochanej fury. Mam niby jedną, która stoi na poboczu, ale jednak wybieram pańską. Pani furę. No cóż. Pańską. Pańską to jest pan? Pan. Pańską. Pańską to jest pan. A jak powiedzieć od pani? Też pańską chyba, nie? Panieńską? Nie, chyba pańską pasuje i tak i tak, z tego co ja przynajmniej się domyślam. No ale cóż, diabelino to wielino. Dobra, tą trasą chyba powinniśmy dojechać aż do, tak, zgadza się, aż do posiadłości Corleone. Tam z minimalnym oczywiście zakrętem do drogi w stronę bodajże Brooklynu i tam skrętem w dokładną siedzibę Corleone. To ich dzielnicę, o tak. Tam za to jest dzielnicą, bo to jest taki kawałek po prostu, który mam takie wrażenie, że jest w zupełności własnością Corleone. Tam Corleone to po prostu wszystko mają. I bądź co bądź, jak ktoś pisał w ogóle, to Corleone jest tak naprawdę bardzo mocne w tamtych czasach, bo jest najpewniej najsilniejszą rodziną, mają całą masę wszystkiego. Tylko tutaj na potrzebę gry troszeczkę jest osłabione jakby. Takież to życie. Bo jestem ciekaw, czy śmierć tego Luki też była właśnie na początku pokazana, czy jak tam było. Jak to w ogóle tam było w filmie i w książce, bo ktoś napisał, że film spoko, jest fajny, ale jednak lepiej książkę poczytać, bo tam też w filmie jest sporo wycięte. Fakt, nie tak dużo jak w grze, ale jednak, no, gra, a film to prawie jak film, a książka, bo nawet jeszcze gorzej. Jeszcze większa różnica między tym a tym jest. Nie no, są panowie z Corleone, to nie wiem, po co tak bardzo się śpieszyliśmy. Wiadomo, że trzeba szybko przekazać nowinę, niestety dość brutalną, ale jednak, ale tak troszeczkę za szybko.
My wife is crying upstairs. I hear cars coming to the house. Consigliere of mine, I think you should tell your Don what everyone seems to know.
They shot Sonny on the causeway. He's dead.
I want no inquiries made. I want no acts of vengeance. I want you to arrange a meeting with the heads of the five families. This war stops now.
I must have a strict assurance from Corleone. As time goes by and his position becomes stronger, will he attempt any individual vendetta?
Look, we are all reasonable men here. We don't have to give assurances as if we were lawyers.
I'm willing to do whatever's necessary to find a peaceful solution to these problems. But I have selfish reasons. My youngest son was forced to leave this country because of this Sollozzo business. All right. And I have to make arrangements to bring him back here safely, cleared of all these false charges. But I'm a superstitious man. And if some unlucky accident should befall him, then I'm going to blame some of the people in this room. And that I do not forgive. But that aside, let me say that I swear on the souls of my grandchildren that I will not be the one to break the peace that we've made here today.
Cóż, chyba coś się naszemu Silverkowi przypomniało z początku gry. Kto oglądał pierwszy odcinek, ten chyba wie, o co chodzi. Spotkaj się z Michaelem. Czy Michał powrócił, tak?
It's a sad day for the family. Please give your condolences to Don Corleone.
Co konkretnie Sonny się dowiedział, aż tak nagle wyruszył? Czy coś pomyliłem, czy jak? Ale jakoś tak nagle, nie wiem. Może coś się z grą zbugowało, jakieś cutscenki zabrakło, czy jak? Ja nie wiem, ludziska, ale odcinek moim zdaniem był całkiem mocny. Ja wam jednakowoż w tym momencie dziękuję za oglądanie. No i cóż, jak się materiał podobało, pamiętajcie o pozytywnym ocenieniu go. A jak nie, to o negatywnym. Do następnego razu.
I cześć.
Think I could get a little on the house?
Nie ma to jak szacunek za takie
Huh?
You're melting my heart, lover boy.
sprawy, czyż nie? <laughs> Nie ma to jak solidna dawka szacunku. A póki co, jak powiedziałem, do następnego razu.